No ja nie uczestniczyłem w wyborze kapitana. Wybór akceptuje trenera, to był wybór jak gdyby trenera, to były przemyślenia trenera. Trener na temat tych chłopaków wie najwięcej. On ich widzi w każdej sytuacji, wie, jakie mają doświadczenie, potrafi ocenić w tych sytuacjach jakby takich meczowych, mniej lub bardziej stresujących, kto jak reaguje, kto jest w stanie być tym motorem tej drużyny, nawet takim mentalnym. I gdzieś po takiej analizie tych plusów i minusów podjął taką decyzję. I widziałem, że ta decyzja jest akceptowalna przez pozostałych zawodników, tak, i przyjęła się ze pełnym akceptacją, zrozumieniem. Tak. Mamy nowe otwarcie, tu naprawdę jest wiele elementów, które można jednoznacznie wskazać, że to są te atuty nasze w tej chwili. Jest chociażby znane w sporcie takie stwierdzenie wychodzenie z cienia mistrza, tak? Jest w każdej dyscyplinie. Tutaj postać tak silna Bartka Zmarzlika, mistrza świata wielokrotnego, tak? Silna osobowość i w parkingu, i na torze, to powodowała to, że gdzieś zawsze każdy z nich był tym drugim. Tak? I to tym drugim tak głęboko drugim, bo jednak ta różnica była bardzo duża i tu na pewno nastąpi wychodzenie z cienia któregoś z tych zawodników. Proszę zwrócić uwagę jeszcze już tak matematycznie, bo też byłem świadkiem, jak trener Stanisław Chomski taką wyliczankę komuś ładną przedstawiał. Proszę zwrócić uwagę na to, że tych trzech liderów, którzy zostali w naszej drużynie, to tak naprawdę to są liderzy, którzy zdobywali po średnio 10 punktów w meczu, tak? Ten efekt wychodzenia z cienia, ten efekt zmiany numeru chociażby na ten dyskutowany numer zawsze Bartka, który wielu z kibiców się pytało dlaczego, na najłatwiejsze biegi i tak dalej. Ja wierzę w taktykę trenera Chomskiego i trzymam za tą taktykę kciuki, żeby dalej się sprawdzała. Spowoduje to, że wśród tych trzech zawodników może być przyrost tych punktów, plus ta nasza młodzież z świeżym spojrzeniem człowieka z zewnątrz, Piotra Śwista, tak? To pozostaje nam 16 punktów do zdobycia na tych pozostałych zawodnikach, na tej pozostałej piątce, bo jeszcze spod ósemki najprawdopodobniej Timi Salonen, tak? To nie jest jakiś lot na księżyc, te 16 punktów. Także naprawdę ta drużyna, równa drużyna jest w stanie z każdym wygrać.